Cześć, witam was serdecznie, z tej strony Jarkowy. W dzisiejszym filmie mam dla was kilka ciekawych informacji ze świata Pokémon Go oraz opowiem o tym, co Niantic przygotowało nam na maj. Zanim jednak przejdziemy do tego, wspomnę tylko, że poprzedni film obejrzało tyle osób, zostawiliście tyle łapeczek. Poza tym wybrałem komentarz do dzisiejszego filmu oraz ostatniego subskrybenta. Dziękuję za wszystkie łapki, subiki. Mam nadzieję, że pod tym filmem zrobicie ich jeszcze więcej. Nie zapomnijcie też zostawić po sobie śladu w postaci komentarza i oczywiście sub z dzwoneczkiem. Przejdźmy dalej. W świecie Pokémon Go znów zrobi się gorąco, ponieważ już niedługo wejdzie nowy legendarny baśniowy Pokémon Xerneas. Jednak wcześniej opowiem o wszystkich ciekawych wydarzeniach, które będą dostępne w maju. Zaczniemy od tego, że dostępny będzie legendarny Shadow Moltres po walce z Giovanni. Dodatkowy Super Rocket Radar będziemy mogli zdobyć z Timed Research podczas Luminous Legends X od czwartego do siedemnastego maja. Zgodnie z zapowiedzią w zamian za kłopoty z Team Go Rocket w ostatnich tygodniach Shadow Zapdos będzie dostępny ponownie od pierwszego do siedemnastego czerwca, więc jeżeli nie udało wam się jeszcze go zdobyć, będziecie mieli ku temu właśnie okazję na początku czerwca. Przejdźmy do Research Breakdown. Od pierwszego maja od godziny dwudziestej drugiej do pierwszego czerwca do godziny dwudziestej drugiej nagrodą za stemple będzie Galarian Ponyta. Legendarne bossy w maju to Thundurus, Tornadus i Landorus w formach Incarnate już od dwudziestego siódmego kwietnia będą dostępne do czwartego maja. I całkiem nowe dwa legendarne Pokémony z szóstej generacji, kolejno Xerneas od czwartego maja od godziny dziesiątej do osiemnastego maja do godziny dziesiątej i Yveltal od osiemnastego maja od godziny dziesiątej do pierwszego czerwca do godziny dziesiątej. Każdej środy od osiemnastej do dziewiętnastej odbędzie się oczywiście Raid Hour z aktualnie obecnym w rajdzie, e, legendarnym Pokemonem. Tu będziemy się widzieć, e, na live. Jeżeli chodzi o szczegóły dotyczące obydwu nowych legend, wspomnę w późniejszej części filmu. Teraz przechodzimy do Pokémon Spotlight Hours. W każdy wtorek o godzinie osiemnastej odbędzie się godzina z konkretnym Pokémonem i bonusem. czwartego maja Cottonee i dwa razy Candy za łapanie Pokémonów. jedenastego maja Dratini, dwa razy Candy za transferowanie Pokémonów. Tu na pewno skorzystam z transferowania swoich legend, bo oczywiście warto. Dwa razy więcej Candy, zawsze się, zawsze się do czegoś przydadzą. osiemnastego maja Alolan Rattata i dwa razy Expa za ewolucję Pokémonów. I tutaj możemy zrobić sobie film właśnie z ewoluowania Pokémonów, których jeszcze nie mam w Pokédexie. dwudziestego piątego maja Marill i dwa razy więcej Stardusta za łapanie Pokémonów.
Inne wydarzenia i aktualizacje. Kolejny Community Day odbędzie się piętnastego maja od godziny jedenastej do siedemnastej, jednak więcej szczegółów Niantic poda nam już niedługo. Od dwudziestego dziewiątego kwietnia do drugiego maja event z okazji premiery nowej gry z serii Pokémon Snap na Nintendo Switch. trzydziestego kwietnia e, wydana zostanie nowa gra z serii Pokémon Snap i z tej okazji w Pokémon Go odbędzie się specjalny event. Szczegóły dotyczące nowej gry na Nintendo Switch znajdziecie na oficjalnej stronie, którą podam w opisie. Oczywiście event będzie się odbywać od dwudziestego dziewiątego kwietnia od godziny dziesiątej do drugiego maja e, do godziny dwudziestej. Atrakcje podczas eventu: Pokemony inspirowane krajobrazem pustyni, dżungli oraz świata podwodnego regionu Lental, region, w którym dzieje się akcja gry z Pokémon Snap, takie jak Lotad, Chansey czy Ducklett, będą pojawiać się częściej na dziko. Smeargle będzie pojawiał się podczas robienia zdjęć częściej niż zwykle, nie wiem jeszcze ile razy na dzień. No i oczywiście debiut Shiny Smeargle. Jak zaznacza Niantic, będzie on dostępny do zdobycia tylko w trakcie tego wydarzenia i podczas przyszłych, nieznanych jeszcze eventów, więc warto robić zdjęcia, by właśnie zdobyć takiego Smeargla w wersji Shiny. Poza takimi eventami niestety nie będzie można już zdobyć tego właśnie Shiny Smeargla. Pokemony inspirowane regionem Lental, takie jak Vaporeon, Meganium i Trapinch, będą pojawiały się w rajdach Field Research i Timed Research, skupione wokół robienia zdjęć. Aparat jako przedmiot dla awatara oraz naklejki na prezent będą dostępne w sklepie gry. Te nowe naklejki zdobędziemy również kręcąc pokestopami. No i teraz przechodzimy do Luminous Legend X. Będzie on trwał od czwartego maja do siedemnastego maja. Oczywiście tutaj jest debiut Xerneasa oraz event skupiony wokół Pokemonów typu smoczego i wróżkowego, w tym debiut aż pięciu nowych rodzin ewolucyjnych z Kalos. Inne atrakcje Spritzee, Swirlix i Goomy wraz z ewolucjami również zadebiutują w Pokémon Go. Ten ostatni będzie bardzo rzadki i będzie na dziko. Spawny Pokemonów typu smoczego i wróżka, takich jak Dratini, Ralts czy Bagon lub Cottonee oraz innych. Nowe przedmioty Rainy Lure Module to nowy rodzaj lura, który przyciągnie Pokemony wodne, robacze oraz elektryczne. Dodatkowo w jego pobliżu można ewoluować Sligo w Goodrę. Ostatnia forma ewolucyjna Gumiego. Ewolucja ta będzie również możliwa podczas deszczowej pogody w grze. Timed Research z nagrodami w postaci Pokemonów takich jak Spritzee, Swirlix, czy też przedmiotów jak Rainy Lure Module będziemy mogli zdobyć właśnie z tych, e, researchów. W jajkach siedmiokilometrowych znajdą się Cleffa, Igglybuff, Azurill, Gible, Swirlix czy Spritzee. Pokemony psychiczne, smocze oraz typu wróżka, takie jak Galarian Ponyta, Alolan Exeggutor, Xerneas i inne będą dostępne w rajdach. Field Research z nagrodami w postaci Pokemonów typu psychicznego, smoczego oraz wróżkowego, e, Galarian Ponyta, Gible, Spritzee oraz Swirlix. W puli nagród zadań za A R Mapping, skan trzy D Pokestopu Gyma, znajdzie się, e, również Ponyta, e, w wersji galariańskiej. Dragonite i Salamence będą mogły się nauczyć ataków z Community Day poprzez ewolucję lub Charge T M. Dragonite Draco Meteor i Salamence Outrage. Czeka nas też kolejne wyzwanie na złapanie pięciuset milionów Pokemonów typu wróżka. Jeżeli uda nam się wykonać to zadanie w pierwszej połowie eventu od czwartego maja do, o godzinie dziesiątej do jedenastego maja o godzinie, do godziny dwudziestej, to najwcześniej w trakcie drugiej połowy wydarzenia, tak jak od jedenastego maja od godziny dziesiątej do siedemnastego maja do godziny dwudziestej będą aktywne następujące bonusy. Trzy razy expa za łapanie Pokemonów na resztę trwania eventu. Debiut Panchama, który będzie dostępny w rajdach na czas eventu, debiut Shiny Galarian Ponyty. W przyszłości odbędzie się także event skupiony wokół drugiej legendy z Kalos, którą jest Yveltal. I oto nowe Pokemony, które pojawią się w Pokémon Go. Goomy, Sligo i Goodra to są typ wróżkowy, Spritzee i Aromatisse, również typ wróżkowy, Swirlix, Slurpuff to jest typ walczący i mroczny, Pancham, Pangoro, walczący również i mroczny typ. No i oczywiście nowy Pokémon legendarny Xerneas, który jest typem wróżkowym, baśniowym, najpotężniejszym z tego typu. Więc zatrzymajmy się jeszcze na chwilę na infografice dotyczącej Xerneasa. E, początkową ilością C P, która będzie miało jako Raid Boss, będzie miało pięćdziesiąt dwa tysiące czterysta czterdzieści jeden C P. Po złapaniu oczywiście setka będzie miała dwa tysiące pięćset siedemdziesiąt dziewięć. Najniższą wartość, jaką moglibyśmy złapać C P, to dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt trzy. Z boostem pogodowym jest to trzy tysiące dwieście dwadzieścia cztery C P maksymalne, minimalne ilość C P trzy tysiące sto pięć, oczywiście powtarzam, to jest z boostem pogodowym. Movesety, Fast Tackle i Zen Headbutt możemy takich się spodziewać. Charge ataki są to Moonblast, Megahorn, Giga Impact, Thunder i Close Combat. Podatny jest na Poison i Steel. Najlepszymi kontrami na Xerneasa są Metagross, oczywiście z atakami stalowymi, czyli Bullet Punch i Meteor Mash. Następnie Dialga, również z atakami stalowymi, Metal Claw i Iron Head. Później jest Roserade, tutaj są już ataki trujące, więc Poison Jab, Sludge Bomb. Następnym Pokemonem, który jest dobrym wyborem przeciwko Xerneasowi, jest Excadrill.
Metal Claw i Iron Hand z takimi atakami, później Genesect w wersji podstawowej, Metal Claw i Magnet Bomb i później Jirachi też w wersji podstawowej, czyli Charge Beam i Doom Desire. Przejdźmy teraz do najlepszych Mega i Shadow Pokémonów, które możemy wybrać przeciwko Xerneasowi. W pierwszej kolejności jest to Shadow Metagross z atakami Bullet Punch i Meteor Mash. Następnie Mega Gengar z atakiem Leak i Sludge Bomb, to są ataki trujące. Mega Beedrill, Poison Jab i Sludge Bomb, Shadow Scizor, Bullet Punch i Iron Head, oczywiście to są ataki stalowe, Shadow Victreebel, Acid i Sludge Bomb, Shadow Mewtwo, Psycho Cut i Psy Strike, to są również, zada tutaj dosyć dobre obrażenia. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy film. Mam nadzieję, że przydadzą Wam się nowinki i informacje, które przedstawiłem w miarę możliwości i niektóre kwestie rozwinę w następnych filmach. Pamiętajcie, by pod filmem zostawić komentarze, łapki i mile widziane oczywiście subskrypcje z dzwoneczkiem, by zawsze być na bieżąco z moimi materiałami. Ja się z Wami żegnam, dzięki za oglądanie, cześć!